Sarah Zaske w fascynującej książce Achtung Baby pokazuje kontrast między wychowywaniem dzieci w Stanach Zjednoczonych, do którego modelu my się teraz bardzo zbliżyliśmy w Polsce, a we współczesnych Niemczech. W Niemczech dzieci od małego mają przestrzeń na samodzielność. Uwaga, same chodzą do szkoły i przedszkola. Same decydują o wielu codziennych sprawach. Są obecne w kuchni, w ogrodzie czy innych obowiązkach domowych. Uczą się bardzo często przez praktykę i działanie, często bez nadmiernego nadzoru dorosłych. A na placach zabaw nie spotkacie często gumowych, bezpiecznych nawierzchni. Są za to wysokie dwumetrowe, trzymetrowe konstrukcje, są ścianki do wspinania, są strumienie do brodzenia. Rodzice niemieccy mają przede wszystkim ogromne zaufanie do dzieci, ale nie w sensie takiej beztroskiej dzikości, ale przekonania, że dziecko uczy się najlepiej, gdy samo doświadcza, gdy popełnia błędy i wyciąga samo wnioski.